Powitać wszystkich. Od razu przepraszam za kiepską stabilizację obrazu, natomiast no, gdzieś posiałem swój statyw i chyba będzie mnie czekało zakup nowego. No niestety czasami tak się dzieje. Ostatnio jestem strasznym bałaganiarzem. Drodzy, taki temat odnośnie właśnie tutaj tytułu, który zapodaję. Dlaczego cały czas nie gapię się w telefon? I nie chodzi o problemy prozdrowotne, właściwie kwestie prozdrowotne typu właśnie oszczędzanie wzroku i tak dalej. Natomiast mnie bardziej chodzi o kwestię naszego osobistego bezpieczeństwa. Drodzy, ja tutaj pod filmem dam taki link z sytuacji z miejscowości Pabianice. Może ktoś słyszał, jak tam się doszukał chociażby w takim magazynie jak Fakt. 26-letnia dziewczyna przez pomyłkę pobiła niewinną osobę siedzącą na przystanku autobusowym. Pech chciał, dla tej oczywiście, dla napastniczki, że na tym przystanku był miejski monitoring, wszystko zarejestrował. I do czego tutaj piję? Ano piję do tego, że ta pani, która została przez tą dziewczynę napadnięta, siedziała cały czas na ławce na tym przystanku i cały czas coś patrzyła w telefonie. Cały czas widziałem, że ona nawet nie widziała momentu, kiedy ta napastniczka do niej podbiega i zaczyna ją okładać pięściami, tak? Nawet no, doszło do tego, że ta dziewczyna tą panią zrzuciła z tego siedzenia i próbowała ją nawet skopać, natomiast chyba właśnie się zorientowała ta dziewczyna, że nastąpiła pomyłka, tak? I że bije nie tą osobę, co trzeba i po prostu uciekła. Natomiast o co tu chodzi? Oczywiście nie chcę tutaj mówić, że osoba napadnięta popełniła jakikolwiek błąd. Napaść to napaść, tak? Osoby napadnięte nie są niczemu winne. Zwłaszcza tutaj ta osoba, jak się okazało, że była totalnie niewinna. Natomiast o co mi tutaj chodzi? Ano chodzi mi o to, że wielokrotnie widzę taką sytuację, czy to w tramwaju, czy to w autobusie, czy to w pociągu, że, zwłaszcza u młodych ludzi, cały czas są wgapieni w te ekrany, monitory telefonów. Albo cały czas słuchawki na uszach, słuchanie muzyki na cały regulator, kompletnie nie wiedzą, co się dzieje wokół nich. I ja uważam, to jest oczywiście moja opinia, że gdyby ta napadnięta pani cały czas nie patrzyła się w ten telefon, czegoś tam, nie wiem, nie czytała, nie oglądała, nie słuchała, to mogłaby zrobić wtedy dwie rzeczy. Pierwsze, zacząć się bronić, albo drugie, najzwyczajniej w świecie uciec i uniknąć tego ataku, tak? A zwłaszcza, że napastniczka zobaczyła później, że bije nie tą osobę, więc może w ogóle jakby tam ta pani wstała, to może by do niczego nie doszło, bo po prostu napastnik by stwierdził, że to nie jest ta ofiara, tak? Że w ogóle chodzi o zupełnie inną osobę.
Ja z reguły robię tak, że jak jadę tramwajem, pociągiem, autobusem, to nie patrzę w ogóle w ekran telefonu, nawet staram się nie odbierać tych telefonów, żeby widzieć wszystko dookoła, co się wokół mnie dzieje, tak? Czy na przykład, nie wiem, ktoś mi nie próbuje wyciągnąć z plecaka portfela, tak? Czy też z kieszeni. Czy ktoś na przykład, no nie wiem, za bardzo w przedziale pociągu nie przygląda się moim bagażom. No chyba, że długa podróż i zasnę, nie? No to już inna sprawa, chociaż też się staram nie spać nigdy w pociągu, co później mi trochę na złe wychodzi, bo muszę odsypiać na urlopie. <laughs> No tak. Niemniej jednak taką właśnie zwracam uwagę, że wszystko właśnie jest, że tak powiem, wgapione w te telefony, czy to właśnie w metrze, w tramwaju, w pociągu, w autobusie, a nikt nie zwraca uwagi, co się wokół niego dzieje. Kiedyś miałem też taką sytuację w autobusie, w tramwaju, przepraszam, parę lat temu, jechałem z żoną, też sytuacja taka, że wszyscy młodzi patrzyli się w telefon. Przede mną siedział taki też młody chłopak. No i co się stało? Nagle ten chłopak dostał ataku epilepsji. Jak myślicie, ci, co gapili się w telefony, pomogli, czy ja pomogłem, nie gapiący się w telefon? No przepraszam, nie chwaląc się powiem, ja pomogłem, bo jako jeden zauważyłem, że coś się z tym chłopakiem dzieje niedobrego. Jako pierwszy do niego podbiegłem i po prostu udzieliłem mu pierwszej pomocy. A cała reszta była wgapiona w te telefony. Mało tego, jedna osoba zamiast pomóc jeszcze zaczęła nagrywać całą sytuację na ten telefon. No, wielka komedia, człowiek dostał przecież ataku epilepsji, trzeba to po prostu uwiecznić wszędzie, wszem i wobec, na wszystkich Facebookach i Twitterach. No niestety takich czasów się doczekaliśmy. Dlatego też ten filmik daje ku przestrodze, ten link też daje ku przestrodze, że moi drodzy, warto się rozglądać wokół siebie. Ja wiem, że każdy słucha umiarkowanego preppersa, innych preppersów, innych bushcraftowców, tak? Tutaj moich kolegów, pozdrawiam serdecznie kolegów youtuberów wszystkich. I że to są wszystko ciekawe treści. Niemniej jednak może zostawmy sobie właśnie to oglądanie w domu, w domowym zaciszu, gdzieś tam wieczorem na spokojnie, a oderwijmy ten wzrok od właśnie tych telefonów, od tych smartfonów, od tych tabletów i popatrzmy, co się dzieje wokół nas. Czy właśnie ktoś nie próbuje nas napaść, czy ktoś nie próbuje nas okraść, czy ktoś wokół nas nie potrzebuje pomocy, czy dziecko, którym się opiekujemy, gdzieś nie uciekło i też nie potrzebuje pomocy, a my w tym czasie patrzymy się w telefon i nie możemy zareagować. Także taka moja przestroga na wszystko, na przyszłość. Oczywiście są to przedmioty, które mają nam pomóc życie i ułatwić tym życie. Natomiast no, też we wszystkim trzeba mieć umiar. Ja nawet jadąc tramwajem nie mam włożonych słuchawek, nie słucham muzyki. Bo ja tak jak mówię, ja to jestem z takich ludzi, co muszę wiedzieć, co się wokół mnie dzieje.
Więc raz w jednej sytuacji założyłem słuchawki, ale nie włączyłem muzyki, bo wiedziałem, że będę jechał z takim człowiekiem, który cały czas mnie w tym tramwaju zagadywał, a ja nie lubiłem bardzo z nim rozmawiać. Więc wsadziłem sobie po prostu tak dla ściemy te słuchawki, żeby po prostu mnie nie zagadywał, żeby myślał, że słucham muzyki. Poskutkowało. Niemniej jednak i tak tej muzyki nie słuchałem i tak słyszałem, co się wokół mnie dzieje. Napiszcie, co o tym sądzicie. Ja oczywiście nie krytykuję tej pani napadniętej. No, z tego co wiem, napastniczka została dzień później ujęta. No, ponoć miała 2,5 promila alkoholu we krwi, więc no, klękajcie narody. Kobieta 26 lat, 2,5 promila alkoholu, no to nieźle musiała przygazować. Tak na chłopski rozum, że to wezmę. Także no, tej napastniczce grozi chyba 5 lat więzienia, z tego co się orientuję. Pani poszkodowana trafiła do szpitala na SOR, tam chyba 2 dni spędziła i tam jakichś potężnych obrażeń na szczęście nie było, wyjdzie z tego cało. Ale zachęcam Was do obejrzenia właśnie tego filmika z tej strony Faktu. No i zachęcam Was do komentowania, tak, do łapek w górę, do polecania mojego kanału. Zachęcam Was też do dyskusji, co Wy w ogóle o tej sytuacji sądzicie. Tak, będzie mi miło za Wasze komentarze. No i z mojej strony wszystko. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.